Dzień dobry, nazywam się Martyna Konkel, jestem fizjoterapeutką i wraz z Krzysiem zapraszamy do obejrzenia cyklu filmów prawidłowej pielęgnacji dziecka oraz zachęcam do e, oglądania kanału Klub Rodzica T V. To jest Krzyś. Krzyś ma dzisiaj trzy miesiące, więc już jest całkiem dużym chłopcem. E, Krzysiu jest dzisiaj tylko moim pomocnikiem, nie jest prawdziwym dzieckiem, jednak jest zbudowany tak jak normalne niemowlę, jak Państwo widzicie. Główka jest, rączki, wszystkie stawy, staw ramienny, staw łokciowy zachowane, staw biodrowy, staw kolanowy. Na naszym filmie może się zdarzyć, że rączka bądź nóżka gdzieś uciekną, bo Krzysiu nie ma prawdziwych mięśni, jednak nasze dziecko poprzez pracę układu mięśniowo-szkieletowego doskonale z takimi pozycjami sobie poradzi. W dzisiejszym odcinku pokażę Państwu, jak prawidłowo podnosić niemowlę. Musimy pamiętać, aby nasze dziecko zawsze podnosić na, przez prawy i przez lewy bok, ze względu na to, żeby dostarczać jemu informacji z obu stron ciała. Zaczynamy od ułożenia dziecka na plecach. Następnie jedną z naszych rąk kładziemy w taki sposób, aby kciuk znajdował się między nóżkami dziecka, a cztery palce na jego brzuchu. Następnie przekierowujemy dziecko na bok. Jeżeli rączka dziecka by została, możemy swobodnie ją sprowadzić również do boku. Naszą rękę, która znajdowała się na brzuchu dziecka, przesuwamy pod rączkę, na której leży. Drugą rękę, jeżeli nasze dziecko nie kontroluje główki, kładziemy pod głowę. Jeżeli kontrola głowy już występuje, kładziemy ją na bark, który znajduje się u góry. Lekko nachylamy się nad dzieckiem i przechylamy je w swoją stronę. Następnie rękę, która znajduje się bliżej naszego ciała, przekręcamy sobie pod pośladek bądź na udo dziecka, a drugą ściągamy do niej. Następnie możemy przekręcić nasze dziecko poprzez lekki ruch na nasz brzuch i z powrotem do tej pozycji. Możemy również przekręcić całkowicie dziecko na drugą rękę poprzez najpierw przesunięcie dziecka na brzuch, zmianę rąk i dziecko jest na drugim boku. Jeżeli chcemy odłożyć dziecko, musimy zrobić to również w ten sam sposób, czyli najpierw przekręcamy dziecko na nasz brzuch, następnie jedną z rąk między nóżkami przesuwamy na bark Przekręcamy dziecko na bok. I tak samo, jeżeli nasze dziecko nie kontrolowało główki, podtrzymujemy główkę. Jeżeli kontrolowało, kładziemy na przeciwległy bark. Lekko odchylając się, odkładamy dziecko na łóżeczko. Nasza ręka spod barku ląduje na brzuchu i wracamy do pozycji wyjściowej. Podnoszenie dziecka przez boki zapobiega asymetrii. Dostarczamy, przekręcając dziecko na jeden z boków, dostarczamy jemu różnych informacji proprioceptywnej ze względu na to, że jest docisk do tej połowy ciała. Oko ma kontakt z ręką, więc tworzymy już koordynację oko-ręka. Układ przedsionkowy, czyli taki, który odpowiada za równowagę, odbiera informacje o zmianie pozycji ciała, o pozycji głowy w przestrzeni oraz układ eksteroceptywny, czyli dotykowy, informuje nas o tym, że leży na tym boku. Skóra ma kontakt z łóżkiem i, i dziecko nasze po prostu czuje. Jeżeli będziemy nasze dziecko nosić, karmić tylko jedną piersią bądź przekręcać tylko na jeden bok, informacje dostaje tylko z połowy ciała. Przez to uczy się obciążać tylko tą jedną stronę, wytwarzają się zaburzenia napięcia mięśniowego oraz asymetrie, które jeżeli nie zostaną w wieku niemowlęcym wyprowadzone, mogą w przyszłości powodować nawet skoliozę.